Umowa na rewitalizację budynków mieszkalnych przy Placu Zamkowym nr 1, 2, 3 i 4 w Pieszycach podpisana została pod koniec lutego, jednak formalności związane z uzyskaniem pozwolenia na budowę udało się zakończyć kilka dni temu. Obiekty Podzamcza wpisane są bowiem do rejestru zabytków, co utrudnia dopełnienie formalności.
Wszystkie prace, ponieważ obiekty są wpisane do rejestru zabytków, są wykonywane pod pełną kontrolą konserwatora zabytków i tutaj w zasadzie konserwator decyduje o tych już niuansach, szczegółach wykonania tego remontu.
Dziś widoczne są już prace budowlane prowadzone przez firmę Dekarstwo z Dzierżoniowa, która wygrała ogłoszony przez gminę Pieszyce w systemie Zaprojektuj i wybuduj przetarg. Zgłosiło się do niego 6 firm. Propozycje ofertowe różniły się cenowo od 398 tysięcy złotych do blisko 1 100 000 złotych. W ramach umowy po stronie wykonawcy jest realizacja samego zadania, ale także m.in. uzyskanie odpowiednich decyzji konserwatora zabytków, wykonanie niezbędnej dokumentacji i uzyskanie pozwolenia na budowę.
Remont dotyczy rewitalizacji budynków mieszkalnych. To jest bardzo ważna informacja, dlatego że remontem są objęte wyłącznie budynki mieszkalne. Takie było ograniczenie tego zadania. To wynikało też z ogłoszonego naboru i z rozdysponowania środków unijnych. Natomiast w tym roku wykonane prace będą kompleksowe, jeżeli chodzi o remont dachów, a więc ściągane jest dotychczasowe stare poszycie, są wymieniane krokwie, wzmacniane krokwie, są kładzione nowe łaty, nowe izolacje przeciwwilgociowe. Oczywiście całkowicie nowe poszycie, będzie to dachówka ceramiczna, karpiówka w kolorze czerwonym, a więc w tym tradycyjnym kolorze dla Przedgórza Sudeckiego.
W ramach rewitalizacji przemurowane zostaną także kominy, wymienione rynny i rury spustowe oraz wymieniona stolarka okienna i drzwiowa w częściach wspólnych budynków. Remont nie obejmuje części gospodarczych i elewacji budynków mieszkalnych, ale władze Pieszyc chcą kontynuować rewitalizację tej części miasta w kolejnych latach.
Plac Zamkowy jest tym jednym z najpiękniejszych miejsc Pieszyc. Historycznie jest to perła na Dolnym Śląsku, ponieważ nie był on wcześniej zbytnio przebudowywany. A więc ta forma architektoniczna, która w tej chwili tutaj jest widoczna, jest prawie że pierwotną formą i dlatego ten kompleks jest niezwykle cenny, jeżeli chodzi o te sprawy właśnie historyczne, architektoniczne. Jednym z najcenniejszych obiektów na Dolnym Śląsku, więc będziemy chcieli jako gmina dalej planować kolejne remonty.
Umowa zawarta z wykonawcą obecnych prac opiewa na kwotę 398 tysięcy złotych, z czego 70%, czyli 278 600 złotych, pokrytych zostanie z pozyskanych środków z Unii Europejskiej.
Myślę, że bez tych środków zewnętrznych gmina nie podjęłaby się tego remontu w tym roku, ale udało się te środki pozyskać z Urzędu Marszałkowskiego. Są to środki unijne w ramach rewitalizacji budynków mieszkalnych. 70% to jest wskaźnik pozyskanych środków zewnętrznych, a więc gmina musi dołożyć 30% do tego remontu. Jest to dla nas bardzo opłacalne.
Podzamcze to najstarsza część Pieszyc. Zlokalizowane tam dziś budynki zostały wybudowane w XVI wieku, a ostatni gruntowny remont przechodziły w latach 60. XX stulecia. W całości należą one do gminy.
Te budynki zostały już wcześniej zabezpieczone decyzją Rady Miejskiej przed wykupem, a więc nie ma takiej możliwości, żeby dzisiaj najemcy czy w najbliższym czasie mogli wykupywać tutaj lokale mieszkalne. I powiem, że to też ułatwia nam to remontowanie, dlatego że jest jeden właściciel, jedna odpowiedzialność, łatwiej pozyskiwać środki zewnętrzne i łatwiej je rozliczać.
Cała inwestycja zakończyć się ma do końca tego roku. W czasie podpisywania umowy właściciel firmy deklarował jednak wykonanie jej w ciągu 3 miesięcy.